Dzień doberek, jest 10 rano, zaczynamy nowego vloga. Ja właśnie wstałam i zaraz będę się szykowała. Ja już się ogarnęłam i jestem w trakcie sprzątania, także postawię Was i będziemy sobie ogarniać dalej lodówkę. Miałam zaplecionego na noc warkocza i fajnie mi się włosy zakręciły. No ale co, ogarniam dalej tę lodówkę. Zabrałam się porządnie za to sprzątanie w końcu. Będę sobie razem z Wami tu wszystko wycierała. Może Was zaciekawi taki vlog. Powiem Wam, że kupiliśmy ostatnio taki pojemnik. On ma tutaj na 1,8 litra miarkę. Nie wiem, czy ją widzicie. No chyba widzicie. Jest świetny naprawdę. Skąd to jest? Ze sklepu Teddy. Możecie sobie zobaczyć. I kosztował parę złotych. 6,50. Także powiem Wam, że bardzo fajny zakup, bo możecie sobie odmierzyć wszystko. Lodóweczka umyta. Wszystko pięknie, ładnie wygląda. Tutaj też poukładałam. Naczynia pomyte. Tutaj też umyte wszystko. Kuchenka. Także jestem zadowolona. Mogę odpoczywać. Siemano kochani. Witajcie już kolejnego dnia. Ten vlog będzie troszeczkę pocięty, ze względu na to, że tak kawałkowo przez weekend nagrywałam. Mogę wyglądać trochę tak na zmęczoną, ale jest 7 rano.
No i co, kochani, i wstałam i uciekam do laboratorium, bo chcę, znaczy muszę właściwie powtórzyć badanie z tarczycy. Właśnie, czy coś tam się nie zmieniło, bo cały czas, wiecie, lawiruję pomiędzy właśnie tą niedoczynnością i tak dalej. Muszę to po prostu sprawdzić, więc idę do laboratorium i jak wrócę, to się z wami połączę. Pogoda za oknem nie jest taka najgorsza, jest, widzę bezchmurne niebo, ale jest bardzo chłodno. Powiem wam, że ostatnio dużo się zmienia, jeśli chodzi o tą pogodę. <coughs> Przepraszam, jakiś kaszel mam. No ale ogólnie czyste niebo, także może się wypogodzi później i będzie trochę cieplej, bo cały czas w kurtce chodzę. Także spadam do laboratorium, zrobić badanko i jak wrócę, to pogadamy jeszcze. Dobra, jestem, kochani. Wróciłam już, mam plasterek, trochę mi się odkleja. Powiem wam, że coraz młodsze dziewczyny przyjmują do tego laboratorium. I trochę mnie bolało. No wiecie, jak jest taka pielęgniarka, czy tam... No pielęgniarka, no bo jak to inaczej nazywać? Taka już z doświadczeniem, no to i lepiej to przyklei. No wiecie, no ale pobrałam. Trochę mnie to kosztowało. Chciałam sobie zrobić właśnie te badania razem z tymi współczynnikami, ale ponad stówę, także stwierdziłam, nie ma opcji. I wzięłam i zapłaciłam 59 tam z groszami. I jeszcze dzisiaj w ten sam dzień, bo dzisiaj jest poniedziałek, będę miała wynik, także na pewno wam jeszcze w tym filmie pewnie pokażę. No i co, kochani? Zaczynamy nowy dzień. Wczoraj z Radziem byliśmy w kinie, tak jak wam pokazywałam. Na Spider-Manie powiem wam, że moim zdaniem to nie jest film dla dzieci. Zdecydowanie. Dużo jest bardzo takich psychicznych scen, bardzo dużo iluzji, także zachęcam was, wybierzcie się, ale z dziećmi, nie wiem, niekoniecznie. Ale mi się jak najbardziej podobało. Chociaż miałam dosyć duży kryzys. Taki, wiecie, lękowy, bo mimo tego, że ja na niektóre sceny nie patrzyłam, bo były dosyć mocne, no to jednak dźwięki. To jest film bardzo głośny, bardzo taki, wiecie, ekspresyjny. Dużo się w nim dzieje co chwilę. Jak to w takim kinie z superbohaterami. Ale dźwięki po prostu same, takie, wiecie, mocne, takie wysokie, bardzo na mnie źle wpłynęły. I no i źle się czułam. Miałam taki moment, że 20-30 minut przed końcem po prostu myślałam, że wyjdę, bo już po prostu wszystko na mnie tak emocjonalnie wpływało. Ale jakoś wytrzymałam, jakoś, wiecie, Radek mi pomógł, więc fajnie, polecam wam, wybierzcie się na ten film. Jak ja dałam radę, to wszyscy <laughs> dacie radę. Z laboratorium to zakupiłam zdrapki.
To możemy sobie razem podrapać i zobaczymy, czy coś wygrałam. Także zaczynam. Pierwsza lepsza z brzegu. Kopalnia diamentów. Zobaczymy. O co w tym chodzi? Znajdź diament pod własną ścierną i wygraj przypisany do niej kwoty. Wygrane sumują się. No dobra. No już widzę, że mam diament. Także jedna zdrapka na pewno wygrana. Zaraz zobaczymy ile. Ale to fajnie. Zawsze już jakiś będzie zwrot, nie? Dobra, kochani. Bo to tylko ten diament ma być, tak? 2 złote. <laughs> To jest w ogóle moja ulubiona. Uwielbiam po prostu te zdrapki. Ale nie, nigdy nie biorę kilku pod rząd. Wiecie, tak 10 na przykład, no bo to się tylko co czwarta wygrywa, więc takiego kowboja mamy. I tak. Dobra, tu nie ma nic. No tak. Ale zdrapkę uwielbiam. Dobra, może sobie drugiego słonia na koniec zostawię. Multiforsa. Zobaczymy. Chyba nic. Tak. No tak. Także pusta. I teraz dobra, lotek. Następny kosmonauta. <laughs> Po prostu oni mają tak kreatywne pomysły, że to jest po prostu bajka. No też pusta. Cholerka. Niestety. Tak. No tak. No. I została nam w ogóle pierwszy raz wzięłam większą zdrapkę, żeby sobie, wiecie, spróbować. Za piątaka. Nawet nie wiem, o co tu chodzi. Aha, że trzeba znaleźć tą samą liczbę jak wygrywająca. O, 21 jest. 10 zł! No nie wierzę! <laughs> Jakie jajca! A były dwie ostatnie te ekstra pensje. Czekajcie. Jak zobaczę teraz ja. 34 nie ma. Tego nie ma. 16 nie ma. 18. O! Druga dziesiątka! Nie wierzę w to! <laughs> No tak! 20 zł wygrałam tu. 14 nie ma, 19 nie ma. I no to po prostu no hit. No zobaczcie. Tu. Tu są te dwie liczby z góry. No to... <laughs> Jak Radek się o tym dowie, to chyba wpadnie. Bo zawsze jak gramy i on kupuje zdrapki, no to bardzo rzadko się zdarza, żebyśmy wygrywali. A jak ja kupię, to wiecie, naprawdę zawsze się zdarzy, żeby była wygrana, no. Także kochani moi, zainwestowałam 10 zł, a wygrałam 22. Także mega się cieszę, super. Ja ogarnę tutaj i się z wami połączę. Jeszcze jedna kwestia, chciałam wam polecić kanał, który niedawno odkryłam. Czekajcie, tylko sobie na nazwę przesunę. Takiego tutaj fajnego kolegi, który mieszka chyba w Niemczech, z tego co wiem. I tutaj macie nazwę. Też, no taki kanał podobnie jak u mnie, no liczba niewiele większa. Także serdecznie wam polecam, jeśli chcecie sobie poprawić humor i posłuchać szczerze o życiu, jak jest, to serdecznie polecam ten kanał. Miałam wam pokazać zupkę, to wam pokazuję. W sumie trochę taka wyszła pomidorowa, nie wiem. <laughs> Tutaj się jeszcze gotuje, bo w środku dodałam makaron. No tu są warzywa i właśnie jakiś groszek i fasola i kalafior, ziemniaczki jakieś. No i chciałam wam pokazać trochę, no nie wiem, czy to atrakcyjnie wygląda, ale mam nadzieję, że będzie dobro. Także taki obiad dzisiaj. No i się na razie gotuje i za jakieś, nie wiem, 20 minut będzie gotowe. Smacznego! Właśnie z Asią rozmawiałam. Tutaj będzie gdzieś jej nazwa kanału. Czekajcie, muszę trochę skręcić tą zupę. No, właśnie z Asią rozmawiałam na Instagramie i mówiłam jej, że robię zupę, także tak, Asiu, tutaj proszę, ta zupa, o której wspominałam. <laughs> Nie wiem, czy wygląda dobrze, ale na pewno smakuje dobrze. Jest zdrowa. Ja sobie, wiecie, cenię rzeczy, które mogę od zera zrobić sama. Wtedy wiem, no, co dodaję i jak smakuje i w ogóle, czy jest zdrowe, czy nie. Pokażę wam pogodę. Ale wieje. Dzisiaj taka pogoda. No troszeczkę chłodno jest, przyznaję. No ale co, kochani. Trzeba jakoś żyć na tej wsi. Myślałam, że porobimy zdjęcia z Radkiem na zewnątrz. No a jak się zachmurzy i zacznie lać, no to chyba nic z tego nie będzie. <laughs> Także kochani, ale myślę, że na spacerek i tak się wybiorę. Czekajcie, bo muszę tutaj zaglądać do tego gara. Na pewno się wybiorę na zewnątrz, no bo wiecie, no musimy iść do Lidla na zakupy.
Musimy iść do Lidla na zakupy, więc i tak wyjdziemy i tak. No. Mam już listę porobioną i co wam muszę powiedzieć o jednej rzeczy, że teraz w Lidlu jest wyprzedaż. Także sobie zobaczcie, bo jakieś no różne rzeczy, i ciuchy, i sprzęty, jakieś cudawianki są do zgarnięcia w Lidlu. Czekajcie, postawię gdzieś was. Okej, już was postawiłam. Także kontynuując, no są te wyprzedaże w Lidlu, więc warto by było się wybrać. No ja, wiecie, jeszcze jestem przed wyjazdem nad morze, więc staram się oszczędzać kasę. No więc jakichś takich super zakupów nie robię, ale teraz zauważyłam, że wszędzie są te wyprzedaże. No i wiem, że są osoby, które czekają na takie momenty i często kupują na wyprzedażach, ale coś miałam wam powiedzieć. Aha, że byłam w Żabce i kupiłam takiego batona. Ogólnie, no, ze słodyczami powiem wam, no różnie. Mam takie przerwy kilka dni, to sobie zjem jakiegoś batonika, albo w ogóle nie jem przez tydzień słodyczy. No i teraz tego batonika też nie zjem. A wiecie dlaczego? Bo przyszłam do domu właśnie z zakupów i zauważyłam, że data jest po prostu już... No właśnie nie wiem, jak to się liczy, bo kiedyś mi siora mówiła, że jakby do końca tego miesiąca, jakby to jest ważność do końca miesiąca, ale no ja nie będę ryzykowała. No i dzisiaj słodyczy też nie zjem. <laughs> Jakoś na tym nie ubolewam, jakoś. Nie wiem, nie czuję takiej potrzeby, zjadłam sobie trochę tych orzechów i mi wystarczy, a tutaj chciałam wam pokazać taką rzecz. Znaczy pokazać. Tylko tak wspomnieć, że tutaj mam podarki dla Lucynki i Dominiki, bo się spotykamy w sierpniu, no i tutaj jeszcze to jakoś zapakuję, ale póki co no jest. Co do biletów. Powiem wam, że jestem w takim szoku, dlatego że byliśmy właśnie na tym dworcu i wyjazd nad morze mamy za miesiąc. I teraz jest tak, że jak jesteście do jakby od 21 dni jest jakby 21 dni jest do wyjazdu, to wtedy macie 30% taniej bilet po prostu pociągowy. Więc mówię, dobra, pójdę miesiąc wcześniej, to mi policzy te 30% i super. Bo te bilety nad morze też, no wyszły nas w sumie 250 zł, także w obie strony dla dwóch osób, no to no trochę dużo, no ale Cóż, nieważne. Spodziewałam się, że będą takie ceny, więc okej. Ale dlaczego ja po prostu jestem trochę przerażona i trochę mnie dziwi fakt, że na jednym kursie, który jest tak naprawdę nocny, po prostu w stronę, będziemy jechać przez Warszawę, to jakby na jednej części tego kursu będziemy stali i powiem wam, że nawet jakby ta pani w kasie za bardzo mówiła, że nawet miejsc stojących brakuje, że tak naprawdę nas dopchnęła do tych wszystkich ludzi i mamy do biletu przyklejoną taką karteczkę, że nie mamy rezerwacji miejsca i nie mamy jakby zapewnionego, no nie wiem, czekajcie, zobaczę na tym bilecie, to wam powiem dokładnie, co tu jest napisane. Że brak możliwości wskazania miejsca do siedzenia, o, coś takiego jest napisane. Że po prostu ja jestem trochę w szoku, bo jest miesiąc przed wyjazdem, nie mogę kupić wcześniej niż miesiąc, więc ja się pytam, kto kuźwa zajął te miejsca wszystkie, naprawdę, ja jestem w takim szoku, czy wszyscy przyszli po prostu w ten jeden dzień, co ja byłam, czy nie wiem, dzień wcześniej. Naprawdę i jedyne wytłumaczenie, jakie ja mogę mieć, bo to jest takie dziwne połączenie, bo będziemy jechać w nocy i wiecie, na dalszym odcinku trasy, już z tej Warszawy nad morze, no to już będziemy mieli miejsca, już będziemy siedzieć. Oczywiście wydaje mi się, że nie obok siebie, tylko losowo się wybrały miejsca, co jest trochę smutne, no ale no już nieważne, jakoś przecierpię. Ale właśnie na tym początku tutaj no nie ma możliwości miejsc i często się zdarza tak, że wiecie, dają wam stojące, ale tutaj nawet z tym stojącym był problem i to mnie mega zdziwiło. Trochę się tym martwię, bo ta część podróży to jest 3,5 godziny. Także no krótko to nie jest. Ale z Warszawy jechaliśmy ostatnio też 3 godziny i też staliśmy, także stwierdziliśmy z Radkiem, że w nocy nie będzie upału, że jakoś ten fakt przebolejemy, a najwyżej na podłodze usiądziemy i jakoś będzie. Jeśli oczywiście będzie miejsce na podłodze, no bo <laughs> nie wiem, ile będzie na korytarzu ludzi. <laughs> Powiem wam, że no jestem troszeczkę w szoku. No ale trudno, no najważniejsze, że mamy bilety już, wiecie, załatwiony ten wyjazd. Co prawda tylko 4 dni, ale no, wiecie, no. Zawsze to jakaś forma po prostu wyjazdu, jakiegoś powiedzmy urlopu od życia.
No i ja się bardzo cieszę, że będę miała okazję po prostu spotkać się z dziewczynami, że będzie fajnie, miło, wesoło i w ogóle wiecie. Jeszcze a propos wyniku tak badania z hormonów TSH i tak dalej. Wczoraj właśnie przyszedł i w ogóle sorry, że jestem taka zaspana, ale zapomniałam wam o tym powiedzieć. Że odebrałam wczoraj ten wynik i jest w normie, w granicach tych wszystkich opisanych właśnie norm, które tam były. Tylko jakby porównałam sobie z tym wynikiem z listopada i te osoby, które mają tarczycę i może się na tym znają, to doradźcie mi po prostu, jeżeli TSH było 4,3, a teraz jest 3,5 i tak samo te współczynniki, te FT4, FT3, to też właśnie się pozmieniały. To dajcie mi znać po prostu, co to może znaczyć, dlatego że właśnie w rodzinie mam właśnie od strony taty i siostry mam właśnie choroby tarczycy i chcę na pewno też za parę miesięcy znowu iść, powtórzyć to badanie, zobaczyć, czy dalej mi będzie spadało i wtedy iść do lekarza. Ale doradźcie mi, co to może znaczyć i czy to może wpłynąć jakoś na moje zdrowie. No bo jest ten spadek, widzę po prostu, no, że jest ta różnica w liczbach, która po prostu idzie w dół. Także nie wiem. No, dajcie mi znać. Sorry, że tak wyglądam, <laughs> ale trudno. Dobra, kochani, będę kończyć tego vloga, bo już jest ranek, już jest dzisiaj wtorek w sumie. No ale tak kawałkowo wam kręciłam. Wczoraj miałam pokręcić na dworze dużo, ale no wiecie, jakoś tak się nie złożyło i nie mieliśmy czasu. Też jakoś weny, żeby nie wiadomo ile na tym dworze być, także może przy następnym razie. Także ja się z wami żegnam. Całuję, trzymajcie się, pa pa.